Ła, wo, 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 wo. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Cała moja rodzina od dziada pradziada pochodzi z miasta Krakowa. U mnie w domu bez przerwy się grało na instrumentach i śpiewało. Mój ojciec grał na akordeonie, na skrzypcach, na mandolinie. Także wszystkie uroczystości rodzinne odbywały się przy śpiewaniu. Było więcej śpiewania niż wódki, aczkolwiek alkohol też bywał. Ja zacząłem grać na akordeonie, jak chodziłem do trzeciej czy do czwartej klasy szkoły podstawowej i wierzcie mi, o niczym tak bardzo nie marzyłem, tylko o tym, żeby grać. Natomiast kiedy kończyłem szkołę podstawową, marzyłem naprawdę, żeby pójść do liceum muzycznego. Ale tata mój bał się i nie chciał, żebym został muzykiem. Kiedy ja, ja już szedłem do szkoły średniej, ojciec mój codziennie modlił się, żeby broń Boże, Jasiu nie poszedł na muzyka. Nie wiem, czy dobrze mnie rodzice wychowali, czy źle, tylko że każdą piątkę, którą dostawałem w szkole, dostawałem od mojej mamy piątkę, pięć złotych. I z tych piątek uzbierałem sobie sumę pieniędzy i za to sobie kupiłem gitarę. Ja poszedłem, mówię, jakby trochę wbrew woli ojca mojego, dlatego, że u Pana Boga już było zapisane, zanim się urodziłem na tej planecie, już było zapisane, że ja muszę grać. I jak już chodziłem do szkoły średniej, rodzice posłali mnie do Pałacu Młodzieży, gdzie by, można się było uczyć grać na różnych instrumentach. Instruktor, który nas uczył grać, miał tam big band. I w tym big bandzie on pewnego razu, oprócz tego, że gram na akordeonie, posadził mnie za bębnami. No i ja zacząłem sobie stupa, stukać, pukać i mówi, o, ty będziesz grał na bębnach.
I do tego Pałacu Młodzieży przychodził Andrzej Zieliński, późniejszy założyciel zespołu Skaldowie, dlatego że w liceum muzycznym nie pozwolano grać muzyki rozrywkowej. Gdzie ktoś zagra na korytarzu albo gdzieś ktoś usłyszał, że gra muzykę rozrywkową, od razu go wyrzucali z tego liceum. I on przychodził do Pałacu Młodzieży, żeby sobie pograć muzykę rozrywkową i tam zaczęli, myśmy się na pierwszy raz spotkali. I jak zacząłem już grać i już mi dobrze szło zarówno na akordeonie, jak na bębnach, to chodziłem już do szóstej, do siódmej klasy, do ósmej klasy, już zapraszano mnie, żebym grał gdzieś na zabawach całonocnych. I jest coś takiego, że zawsze do orkiestry przynoszono wódkę. I ojciec mój biedny chodził ze mną tylko głównie po to, że jak przyniosą tą wódkę do zespołu, że, żeby on musiał spełniać kolejki za mnie, żebym ja, nie daj Boże, w ogóle korzystał z tej, z tej wódki. I później, jak już pod koniec liceum muzycznego Andrzej zakładał swój pierwszy zespół, to było w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, mieliśmy po siedemnaście lat. Proszę sobie wyobrazić, że w tym, w tym zespole muzycznym grali sami uczniowie liceum muzycznego i jedynym człowiekiem poza liceum byłem ja. Nie wiadomo dlaczego oni zaczęli grać ze mną. Po dwóch czy po trzech latach chodziłem na jam session do klubu jazzowego w Krakowie. Już grałem w kilku zespołach w Krakowie. W sześćdziesiątym piątym roku Skaldowie przyszli do mnie, że czy bym z nimi nie zagrał. To była taka muzyka, która w środowisku jazzowym e, była zresztą bardzo trudna do zagrania, dlatego że e, w muzyce Skaldów jest bardzo dużo załamań rytmicznych. Każda fraza gra się w innym tempie i, i to jest bardzo niewygodne dla perkusisty, częste zawieszenia, pauzy. No ale jakimś dziwnym trafem e, przyjąłem to zaproszenie.
Люди письма пишут, пишут заказные, пишут, что скучают, любят и целуют вас. Люди письма пишут, пишут отовсюду, письма разноцветные такие. Почти глубокий поклон.
Jak wiecie, kochani, co robi popularność? Popularność robi to, że przychodzi bardzo mnóstwo ludzi i wszyscy w jakiś sposób chcą człowieka ugaszczać. Chcąc, nie chcąc, takim pierwszym prezentem, jak się idzie do kogoś, to bierze się butelkę wina czy butelkę wódki. Ja nawet miałem w Krakowie taką ksywę Jan Budziaszek, wytwórnia flaszek, dlatego że sam produkowałem samogon.
Każdy człowiek, który wypił nawet najmniejszą ilość alkoholu, zmienia mu się tembr głosu. W nutach one są niby, one są niefałszywe, ale one w brzmieniu są fałszywe. Pan Bóg obronił mnie przed chorobą alkoholową. W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych jeszcze narkotyki nie były tak popularne. Głównym narkotykiem dla nas muzyków była wódka. A z kolei jak jest alkohol, to człowiek się bardzo osłabia. Hamulce wszystkie puszczają i wtedy się też, też pojawiają się piękne kobiety. Wszystko, to wszystko razem związane z tym, z tak zwanym życiem nocnym. Ja wiedziałem, że Jimi Hendrix jest narkomanem, wiedziałem, że Janis Joplin i tak dalej. Natomiast wydawało mi się, że jak jest ważny koncert, to muszę sobie tam zapalić jointa, zapalić marihuanę, ale to marihuana jeszcze robi to, że nieprawdopodobnie osłabia fizycznie człowieka. A w tej chwili doszło do tego, że, że ja sobie nie wyobrażam, żeby przed koncertem wypić kieliszek wódki, czy wypalić jakiegoś marihuanę, dlatego że wiem na tysiąc procent, że je, jeżeli ja kogoś kocham, powiedzmy moją dziewczynę kocham, to to, że ją kocham, muszę jej powiedzieć absolutnej trzeźwości. Jeżeli będę po jakimkolwiek najmniejszym nawet używce, będzie to fałszywe i będzie to nieprawdziwe. Całe moje życie mogę zupełnie śmiało nazwać, że codziennie dajesz mi znaki, a ja wciąż szukam zupełnie innych znaków. Takich znaków każdy z nas dostaje od samego rana mnóstwo i ja dostawałem bardzo dużo takich znaków. Był to rok chyba osiemdziesiąty czwarty, piąty. Byłem z Marylą Rodowicz na trasie po byłym Związku Radzieckim.
Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim.
Zaczynaliśmy od Wilna i codziennie były dwa koncerty, pełne hale, po dziesięć tysięcy ludzi. I codziennie po drugim koncercie czekała na nas kilka, może nawet kilkanaście rodzin, żeby zaprosić nas na kolację. Tak nas chcieli ugościć, że tam było wszystkiego, wszystkiego tyle. W związku z czym wracaliśmy bardzo zmęczeni. Moi koledzy wszyscy do, do spania, a mnie coś ubierało kurtkę i mówią: Janek, idziemy. Ja mówię, nigdzie nie idę, bo jestem bardzo zmęczony. Idę spać. Ubieraj się, idziemy.
I mogę powiedzieć, że wbrew nawet poniekąd mojej woli, codziennie przez osiem dni między piątą a szóstą rano przechodziłem przez całe Wilno, szedłem do maleńkiej kapliczki nad bramą, stawałem przed cudowną ikoną Matki Bożej. I to było śmieszne, bo było towarzystwo samych starszych pań w wiejskich chustach na głowie, a ja tu wyrośnięty model, miałem wtedy włosy do połowy pleców i jeszcze mówię niekoniecznie trzeźwy. Stawałem przed tym obrazem cudownym i mówię, czego chcesz ode mnie? Czy mam zmienić swój zawód? Czy mam się wypisać z tego interesu? Bo nasze życie na scenie, może nie tyle na scenie, co poza sceną, jest nie zawsze zgodne z tym, co proponuje twój syn. Powiedz mi, czego chcesz. Dlaczego ja, dlaczego ja tu przychodzę? Czego chcesz ode mnie? I wtedy przyszła do mnie taka myśl, nie, absolutnie zostaję w tym środowisku. Zostaję tym samym człowiekiem, energia zostanie ta sama. Natchnienie do swoich rozważań będziesz brał nie z alkoholu czy z marihuany, tylko będziesz brał z kościoła na kolanach. Posyłam cię do ludzi, którzy niosą podobne krzyże jak ty, a moje wybranie polega na tym, że to ty masz im pomagać, a nie szukać u nich pomocy. Tylko powiedz, co się stało. Spotkałem się z ludźmi modlącymi się, zrobiła się wspólnota, zaczęli się modlić nade mną. Pytałem się, co czułeś? A mówię, no nic nie poczułem. Nic nie poczułem w czasie tej, tej modlitwy. Ale okazało się, że za kilka dni w ogóle poczułem wstręt do alkoholu, wstręt do nikotyny, wstręt w ogóle o używkach, o w ogóle jakichś narkotykach. Jak to? Ja nie chciałem. Ja nie chciałem w ogóle rzucić palenia. Ja nie chciałem rzucić w ogóle, w ogóle alkohol, alkoholu. I stało się, i tego ja nie wymyśliłem. Mnie łatwo opowiadać tobie, czy ludziom, którzy pierwszy raz mnie w życiu widzą, o moich przemianach. Ale moi koledzy skaldowie znali mnie z wielu różnych sytuacji. Oni widzieli, jak leżałem pod stołem. Oni widzieli wszystkie moje dziadostwa, które robiłem w moim życiu. I teraz, teraz ich muszę przekonać, że to, co się stało w moim życiu, to nie jest jakiś kaprys księcia, tylko coś się naprawdę stało. Musiałem wrócić do zespołu Skaldowie, dlatego że z jednej strony zrobiła się moda na dinozaury i ludzie, którzy organizują koncerty, zastrzegają w umowie, że muszą grać ci muzycy, którzy grali w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. I jak ja wróciłem do zespołu, to oni się patrzyli na mnie trochę z boku. Mówię, o, coś jest niedobrze z Jankiem, coś się z tobą stało. Ale minął rok, minął drugi, minął piąty.
Gramy czterdzieści pięć lat. Po, po każdym koncercie bisujemy, to się bardzo podoba. Natomiast od czternastu lat gramy misterium bożonarodzeniowe, ono się nazywa Moje Betlejem. To o narodzeniu Pana Jezusa w sercu człowieka. I gramy to tylko w kościołach i gramy w okresie Bożego Narodzenia.
Za mało kochałem Cię, Panie, i nadal kocham za mało. Ty jesteś światłem świata, ziemi promienną chwałą. Ty jesteś jak powietrze, które nam daje życie. Jesteś wiatrem nadziei, co budzi mnie o świcie.
Ja odnoszę wrażenie, jakbym brał udział w jakiejś genialnej sztuce teatralnej. Ja jestem aktorem, a nad tą sztuką czuwa fenomenalny reżyser, który mówi do mnie codziennie: Janek, będziesz tylko wtedy szczęśliwy, kiedy dzień swój dzisiejszy rozegrasz z takimi ludźmi, których ja postawię na twojej drodze. Ty niczego nie wymyślaj, żadnych mądrych rzeczy, nawet pobożnych rzeczy, tylko pamiętaj, każdy człowiek, którego dzisiaj spotkasz, będzie dla ciebie największym darem.
Jak woda kocha ciszę, jak sen miłuje ciało, tak ja miłuję Ciebie, ale zawsze za mało.
Takich braw i takiego odbioru nie było. Kiedyśmy zaczęli grać Moje Betlejem, to ja to dopiero zacząłem odkrywać.
Dziękujemy bardzo.
I dzisiaj ludzie stają kilkanaście minut stoją w kościele i biją brawo i, i, i płaczą wzruszeni. I dopiero tym ludziom trzeba już, i może idź, idźcie już do domu. Idźcie już do domu, bo już koń, skończyło się.
Dziękujemy bardzo.
Nie chcą wychodzić.
Dziękujemy bardzo.
Jest taka поговорка u muzykantów jazzowych. Такой вопрос. Не знаю, знаете или нет. Этот вопрос. Э, хочешь послушать хорошей музыки? No to was спрашиваю, э. Всех спрашиваю, хочешь послушать хорошей музыки? То сыграй себя сам. Верите меня, человек может быть счастлив только тогда, когда сам что-нибудь творит.
Popatrzcie, gdziekolwiek pojawia się Matka Najświętsza, natychmiast pojawia się Duch Święty. Mateczko, to nie ja wymyśliłem, tylko Ty we wszystkich swoich objawieniach powtarzasz, że kiedy my na ziemi odmawiamy pozdrowienia, pozdrowienia anielskie, Ty stoisz przed Bożym tronem i załatwiasz nasze sprawy. Wiem, że Ty możesz wszystko wyprosić u swojego Syna. Pomódl się z nami o łaskę Ducha, żeby jedno serce zostało dzisiaj poruszone. Ludzie bardzo często mnie pytają, kim dla ciebie jest Maryja? Kim ona jest dla ciebie w twoim życiu? Nie wiem, jakiej spodziewają się odpowiedzi. Może jakiejś mądrej rozprawy filozoficznej, a ja naprawdę nie potrafię tego zamknąć w ludzkie słowa. Może nawet bardziej mógłbym powiedzieć, kim ja jestem dla Maryi. Podejrzewam, że chyba kimś bardzo ważnym. A mnie się wydaje, że ja nawet chyba uciekam przed Maryją, ale jak się okazuje, bezskutecznie.
Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.